No dobra, słuchajcie, C L K, jeden osiem kompresor, trafiony rozrząd, zerwany łańcuch rozrządu. Nie mam jak tego pokazać, ale musicie mi wierzyć, że tak jest. Musicie mi wierzyć na słowo. Przebieg dwieście dwadzieścia pięć tysięcy kilometrów. Także tak to wygląda. Taki przypadek. Mówię to a propos tego, ile trafia się zerwanych rozrządów na drodze. Ostatnio była tam jakaś dyskusja a propos, w komentarzach a propos B M K X trójki, którą wrzuciłem z zerwanym rozrządem. Także te zerwane rozrządy to nie jest mit. Spróbuj może ostatni raz.
Wychodzę od razu naprzeciw komentarzom i powiem Wam, że to nie jest tak, że myśmy katowali ten silnik, wiedząc o tym, że tam jest jakiś problem z rozrządem, bo pani klientka podjechała pod warsztat normalnie na kołach. Mało tego, pani gdzieś około od dwóch dni słyszała różne takie odgłosy, ale chyba potrzebowała samochód, dlatego korzystała dalej. I na samym początku nie było wiadomo, czy to rozrząd, więc dwa razy został odpalony poglądowo. Gdyby ktoś mi zasłonił oczy i zapytał, co to za samochód, no to poszedłbym o zakład, że W sto dwadzieścia trzy beczka dwa cztery diesel na starym typie pompy, odpalana, gaszona i podgrzewana ścięgła. No tak się składa, że wiem, o czym mówię, bo takiego Mercedesa miałem. Już Wam pokazałem, jakimi błędami sypał ten samochód, więc gdybyście mieli samochód z podobnymi błędami, czyli wypadanie zapłonu na wszystkich po kolei cylindrach, błędy czujnika stukowego, jakieś tam y, przestawienie faz rozrządu, no to to wszystko wskazuje na to, że właśnie to miał być ten rozrząd. Także po sprawdzeniu tych błędów była ściągnięta pokrywa i patrzcie, co się pojawiło. Ten ząb oznaczony strzałką to jest jakaś jedna trzecia wysokości tego, jaką ten ząb powinien mieć. To, że ten łańcuch się nie obrócił na tym wyszczerbionym kole i że nie doszło do żadnej kolizji, to jest jakiś cud.
Oczywiste jest, że do takiego zużycia nie doszło w jeden dzień. W jeden dzień czy w przeciągu dwóch dni zaczęło to hałasować i przestało to jechać, ale wycierało to się latami. Ale dlaczego z dnia na dzień dało to o sobie znać? Podejrzewam, że tak jak ten górny ślizg, który teraz macie na zdjęciu, to ten górny ślizg wypadł ze swojego mocowania. Tak samo dolny ślizg, któryś z innych ślizgów mógł się ułamać, uszczerbić. Plastik skruszały. Pewnie od nowości ten rozrząd jeździ w tym samochodzie. Wyleciał ta, wyleciała taka płetwa napinająca ten łańcuch, albo się rozleciała, to się okaże po zdjęciu miski, po zdjęciu wszystkich pokryw. I co? I samochód nagle zaczął kulawo chodzić. No i jest to efekt zaniedbania, tutaj nie ma co się czarować. Dlatego ja wszystkim moim klientom, dla których kupuję samochody, pomagam przy zakupie, mówię, czy to jest pasek, czy to jest łańcuch. Podstawowa sprawa po zakupie, jeżeli nie mamy pewności, nie mamy faktur, że takie coś było zrobione przy odpowiednim przebiegu, to ten łańcuch musimy na dzień dobry samemu sobie wymienić. Albo przynajmniej zweryfikować stan. Gdyby ktoś podniósł pokrywę, mechanik jakiś podniósł pokrywę od tego samochodu, to by widział, że łańcuch jest opłakany. Mało tego wam powiem, w wielu samochodach można odkręcić korek oleju i tak powiedzmy półprofesjonalnie sprawdzić stan tego łańcucha, ale chociaż jakoś orientacyjnie przez korek wlewu oleju. Jakimś wygiętym haczykiem. Ja mam taki specjalny szpilor właśnie do takich akcji. Jeżeli wiem, że klient nie będzie miał w tym czy w następnym miesiącu na takie wymiany, to przed zakupem właśnie sprawdzam chociażby w podstawowym zakresie, czy ten łańcuch nie lata jak w tym Mercedesie. Klienci udają, że ten problem nie istnieje, bo po co wydawać kilka tysięcy złotych na coś, jak samochód jeździ. Ale powiem wam, że to jest najlepszy sposób, żeby pochować swój samochód, bo już widziałem przypadki, że samochody, których, które jeździły, a w których zerwały się rozrządy, a wartość takiego samochodu wahała się w okolicach dziesięciu tysięcy złotych, te auta po prostu wyjeżdżały na złom, bo remont tego wszystkiego się nie opłacał.